Cześć wszystkim, piątek i myślę bardzo przydatny odcinek dla nas wszystkich, dlatego że teoretyzować można bardzo wiele. Dobrze, jako Polacy o tym wiemy, że każdy jest mechanikiem, politykiem i piłkarzem, więc możemy mówić o wszystkim.
No podaj, podaj!
Zatem skąd w naszym narodzie wzięło się popularne powiedzenie daj mu na zimnym,
A ta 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 ta, daj mu na zimnym.
czy wiecznie poruszane przeze mnie, profesora, czy Waldka motodoradcę, rozgrzewanie silnika na zimnym. Dzisiaj chcę poruszyć bardzo ważne kwestie, a mianowicie dlaczego należy rozgrzać silnik i co rozumiemy przez rozgrzanie silnika, czy to temperatura wody, temperatura oleju, ile to tak naprawdę zajmuje i wytłumaczyć Wam wręcz w sposób piktograficzny, obrazkowy, dlaczego nie należy pałować silnika na zimnym. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie poczciwe Mondeo, które znacie już z wielu produkcji, chociażby czy katalizator kradnie moc. Taki suchar chyba w stosunku do mnie. Natomiast zaczniemy od pierwszego testu. Samochód zmierzymy jego kompresję, kiedy jest zimny, po całej nocy stania, 15 stopni na dworze, bez ruszania. Przejedziemy się kilkanaście kilometrów, aby wszystko się rozgrzało. Zaczniemy ponownie robić pomiar kompresji i od tego bazowo wyjdziemy w odcinku, bo to, że wyczytamy w internecie, że niedogrzany silnik może spowodować to, że na przykład szybciej zużyje nam się turbosprężarka, to tak naprawdę musimy też uzasadnić, jak go rozgrzać, dlaczego ta turbosprężarka się zepsuje, czy dlaczego szkodzi to naszemu układowi tłokowo-korbowemu, o, tak to powiem. Więc podzielę ten odcinek na kilka etapów, bo zrobiłem dla Was kilka testów, aby coś zwizualizować, więc zapamiętajcie. No i co? Zacznijmy od pomiaru kompresji na zimnym. Ktoś powiedziałby, że kompresja pod tytułem 14,5, 14 jest zdrową i z tym się zgadzam, 10, no, co do remontu według fabryki, 14,5, no nie, zatem sprawdźmy na rozgrzanym silniku, czyli tak powinniśmy robić pomiar kompresji w silnikach benzynowych. Pamiętajcie, że z wciśniętym gazem, jeżeli już o tym mówimy. Czyli rozgrzewamy i lecimy rundę jeszcze raz.
I pomiar po kompresji, który widzieliście, czyli 15,5, 14,5, 15 i 15. Dlaczego tak się dzieje? Na znanym Wam dobrze kanale profesora Chrisa Krzysiu bardzo mocno kiedyś tłumaczył cały odcinek obły. Jeżeli ktoś nie zna tego pana, to powinien tam wejść o wnętrzach silnika, dlaczego powinniśmy rozgrzewać, co się dzieje z metalami. Ja natomiast zrobię dla Was bardzo prosty, krótki eksperyment, żebyście sobie w pewien sposób uświadomili, co znaczy zimny silnik, mimo że olej zaraz poruszymy i jego tempo rozgrzewania, to pierw zobaczcie na części, które są w środku, części, które się poruszają, góra, dół, części obrotowe. No to zacznijmy. Co by się nie działo, pamiętajcie, żeby zostać do końca odcinka, dlatego że prywatnie mam do Was dwa bardzo ważne przekazy, więc jeżeli możecie, po prostu nie skaczcie po odcinku, wytrzymajcie do końca, bo o ile jest fajny i merytoryczny, o tyle jeszcze na końcu chciałbym, abyśmy my, jako naród i my, jako miłośnicy, bo tam są dwie rzeczy, coś zrobili fajnego, więc oglądajcie. Teraz, żeby wytłumaczyć Wam zjawisko tej podniesionej kompresji, czy w ogóle rozgrzania silnika, mamy tutaj tłok. Tłok ma na sobie z reguły wypisany wymiar. Tutaj mamy 86,985. Tłok jest zimny. Potrzebujemy urządzenie, jakim jest pirometr. 24 stopnie. O, z jednej odległości będziemy walić. Jest sytuacją dopuszczalną oraz specjalne urządzenie, które pomoże zmierzyć nam, jaka jest jego właściwa średnica. Widzicie? Przyhacza w tym miejscu. O. Czyli mamy tutaj podziałkę 85 plus 3 daje nam 88, plus mamy jeden cały obrót zrobiony, czyli jest wszystko w normie. Będę stopniowo nagrzewał go do 40, 90, a nawet do 150, jak mi się uda, stopni i zobaczymy, jaka będzie różnica.
35 stopni, jeszcze 10. No, mamy gdzieś koło 58 stopni, oczywiście troszeczkę będzie to odbierane, więc w miarę szybko zablokowane nasze urządzenie. Zobaczcie, nie jestem w stanie go przeciągnąć, więc teraz odpuszczę. Za dużo. O. Tyle będzie dobrze, tyle będzie dobrze. Zobaczcie, już nam tutaj doszło dziesiąte czy setne. O. Dobra. Blokujemy i grzejemy do 100 stopni. Żeby nie było, że nie jest gorący. Oczywiście nie jest to, co w silniku, ale 140 stopni myślę, że wystarczy. Teraz się łysy nie opasz. Aha, ktoś widział. Dobrze, to delikatnie odblokujmy. Zobaczcie. Dwa obroty to jest milimetr. O. I zablokowało. Czyli nam się rozszerzyło już bardzo mocno. Żeby Wam zwizualizować i nie mówić w setnych, dziesiętnych czy tysięcznych, rozgrzejemy go jeszcze mocniej, zablokujemy go w tej pozycji i schłodzimy go szybko w wodzie. Dobra, tym razem to nie zabawa, więc szybciutko mierzymy, zanim nam spadnie. 220. Urządzenie odblokować. Aha, tyś widział, że ja to włożę. O. Czekaj, jest sprzęgiełko. Zobaczcie. Teraz zablokujmy. Żeby Wam zwizualizować, schłodzę i pokażę, jaka jest różnica. Czary mary, 26 stopni. Urządzenie było zablokowane w jednej pozycji. Zobaczcie tutaj. Musiałbyś bardzo zoomować. Spokojnie wejdzie nam kartka papieru i więcej. Widzicie? Dwie kartki papieru nawet wejdą. Zegnę.
O. Ciężko tu mi się z operatorem mija. O. A teraz skręćmy. No niestety nie liczyłem, ale zobaczmy, ile obrotów zrobimy, żeby złapać klin. Zrobiliśmy o, ponad obrót. Prawie obrót. O. Zatem do czego dążę? Silnik na etapie projektowania ma zaprojektowane pewne luzy. Dlatego mamy na przykład na tłoku pierścienie, żeby w momencie, kiedy tłok się nagrzewa, a jak się tłok nagrzewa? No od samej góry do samego dołu, czyli u góry jest najwyższa temperatura sięgająca naprawdę kilkuset stopni lub więcej w zależności od silnika, to wszystko się rozszerza. Oczywiście cylinder i tak dalej też się rozszerza, ale mniej, więc to zaczyna być bardziej ciasno spasowane. Dochodzi do sytuacji, gdzie w zdrowym silniku, w bardzo zdrowym silniku, bo może nie wierzycie, ale to ma 95 tysięcy kilometrów od nowości, po nagrzaniu jest tak naprawdę pełna kompresja, wszystkie materiały są cieplne, od razu przygotowane tak powinny i wszystko pracuje tak jak powinno. Zatem do tego parametru rozgrzewania, który trwa naprawdę, Wam zaraz pokażę, dochodzi jeszcze tak zwany film smarny, czyli olej. Nie będę robił eksperymentu, dlatego że robiłem. Po prostu pokażę kadr z filmu, gdzie wrzuciłem olej do lodówki od 15W30 do 0W30. Zobaczcie, jaka była różnica w tej samej temperaturze, czyli około minus 20, w momencie, kiedy został przechylony. Co nam to daje do myślenia? Że w momencie, kiedy uruchamiamy silnik, temperatura jest zbliżona zeru. Dobrze, nawet niech teraz będzie tak, jaka jest. Mamy olej o sygnaturze 10, 15, czyli dolny parametr, lepkość w ujemnych temperaturach, to ten olej wydaje nam się gęstszy. Kiedy wyjmiemy go z lodówki, przelejemy przez palce, chociaż nie ma takiego słowa w nazewnictwie olejowym, kiedy przelejemy zimny olej przez palce, on jest gęstszy. Kiedy go troszeczkę rozgrzejemy, on już jest rzadszy. Wynika to z jego właściwości. I teraz, kiedy uruchamiamy nasz silnik, ja zawsze uważałem, że tą chwileczkę, dosłownie chwileczkę, kiedy mamy ujemne temperatury, powinniśmy poczekać, dlatego że czas, jaki jest potrzebny między rozprowadzeniem, żeby już cały cykl olejowy poszedł, no wymaga jednak kilku, kilkunastu sekund w zależności od oleju, jaki stosujemy. I zatem, kiedy wsiadamy do naszego samochodu, jest temperatura na dworze około 15-16 Celsjusza stopni. Myślicie, że nagrzanie silnika do właściwych parametrów to jest moment, w którym woda osiągnie 90 do 100 stopni? Nie. Teraz wsiądźmy razem do samochodu i sprawdźmy, jak dużo czasu potrzeba w niedoładowanym silniku benzynowym, aby olej osiągnął 90 stopni, czyli minimum robocze, olej w skrzyni 80, a woda 90. Przejedźmy się.
Podróż, w którą Was zabieram, trwa ponad 20 minut. Tak, kochani, 20 minut. Zaczynamy od temperatury, która panuje u mnie na działce, czyli 18 stopni, bo stoi samochód w słońcu. Ustawiam teraz parametry, żebyście widzieli na jednym monitorze wszystko. Przebieg mamy końcówkę 420 km i widzicie, temperatura wody 22 stopnie, temperatura oleju w skrzyni biegów 17, temperatura oleju w silniku nieznana, dlatego że dopiero od 50 stopni w górę pokazuje. Ciśnienie, jakie panuje na biegu jałowym, to jest 376 kPa. Udajmy się zatem w podróż i przejedźmy pierwsze kilka kilometrów. Po 4 kilometrach mamy temperaturę wody, która oscyluje wokół 85 stopni, temperatura skrzyni biegów 30 stopni, a temperatura oleju jest dalej, dalej poniżej 50 stopni, a temperatura na trasie to jest 16 stopni. Zatem jedziemy nieobciążoną jednostką, nie dajemy, nie pałujemy i jedziemy kolejne kilka kilometrów. Po 6 kilometrach temperatura wody już ma swój właściwy dla siebie współczynnik, czyli ponad 90 stopni. Temperatura w skrzyni raptem 33, a temperatura oleju dopiero zbliża się do 60 stopni w momencie, kiedy przekraczamy 7 kilometr jazdy. W 11 kilometrze jazdy temperatura oleju ma dopiero 78 stopni, a temperatura skrzyni biegów 50. W momencie, kiedy przejechaliśmy 18 km, temperatura oleju ma 90 stopni, ale temperatura skrzyni biegów oleju dopiero 72. Zatem przejedźmy jeszcze parę kilometrów, żeby chociaż dobić 80 skrzyni biegów. Po 21 kilometrach temperatura oleju ma prawie 100 stopni, a temperatura oleju w skrzyni biegów 80. Zobaczcie, jak wiele czasu musiało zająć od temperatury wody, która już Wam pokazuje, że jest nagrzane. Wy myślicie, że jest nagrzane. Olej jeszcze nie miał 50 stopni. 50 stopni. Nie mówiąc o tym, że gdy olej się nagrzał, to jeszcze w skrzyni biegów nie był właściwy, nie miał właściwej temperatury. Uznaje się przez producentów oleju, że temperatura robocza w zależności, bo teraz mamy te downsizingi, stringi i te inne wynalazki, od 90 do 100 stopni. To jest ta właściwa temperatura, przy której ma wszystkie swoje parametry lepkościowe, temperaturowe. Więc uświadomcie sobie, że gdy trzymacie ten interwał, że gdy uruchamiacie samochód, nawet latem, jest ciepło, na włączonej klimie, tak jak ja miałem u siebie na teście, to gdy jedziecie do pracy i jedziecie 1000 do 3000 obrotów, spoko. Natomiast jeżeli myślicie, że jak jest nagrzany i dacie pełen katung temperaturowy, to te wszystkie parametry mocowe, pełne obciążenie nie będą zachowane. To nie jest zdrowe dla silnika. To nie jest krótki interwał, że wydacie gazu i coś wam wyleci. Nie. Ale w dłuższej eksploatacji, dziesiątek tysięcy kilometrów, oznacza to dla waszego silnika tylko i wyłącznie to, że po prostu szybciej ulega zniszczeniu. Najlepszym przykładem niechaj będzie turbosprężarka, gdzie prędkość obrotowa turbosprężarki nowoczesnej nieraz wynosi od 250 Do 300, 350, 400 tysięcy obrotów na minutę. Jaki tam musi być film smarny na wirniku, tam w środku na drążku, który łączy, żeby odpowiednio zapewnić nam smarowanie i odpowiednia temperatura. Wyobraźcie sobie, jakie to musi być. Zatem, kiedy olej ma 90 stopni, dopiero zapewnia nam te parametry. Czyli jeżeli chcemy, mamy, nie wiem, dwulitrową turbobenzynę, poszaleć po 2-3 kilometrach, za każdym razem następuje delikatne przerywanie takiego filmu smarnego, delikatne podcieranie. Ilość kilometrów przy takiej jeździe równa się skracanie żywotności silnika. Zatem hasło daj mu na zimnym, myślę, nie jestem przekonany, ale jeżeli byśmy za każdym razem, kiedy kupimy nowy samochód, odpalali go, ruszali od razu but 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. No ktoś powie, brawo synek, żeś go szybko rozgrzał. Ok? Natomiast myślę, że jego żywotność może ulec skróceniu nawet o 50-60%, dlatego że na takie warunki nikt go nie przystosował, a tym bardziej w zimę. Oraz podzespoły, takie jak chociażby turbosprężarka, jeżeli występują, to nawet o 60% można skrócić ich żywotność, dlatego tak ważne jest wystudzanie, wychładzanie po trasie samochodu, jeżeli chodzi o turbodoładowane jednostki, żeby on chwilę poczekał, żeby to się uspokoiło, bo temperatura, o której mówimy, bardzo często to jest temperatura w misce olejowej. To jest bardzo często temperatura w misce olejowej, ciśnienie podawane jest poprzez bardzo często czujnik gdzieś w okolicy zaworu, gdzieś w okolicy filtra oleju i to ciśnienie czasami może wynosić dużo, dużo bar. W momencie, kiedy dajecie full pędzel, to ten olej coraz szybciej płynie, żeby szybciej odbierać tą temperaturę. No i tyle. Spokojnie, on żyje, nic mu się nie stało. Zatem to tyle, jeżeli chodzi o dawanie na zimnym. Po prostu nie róbmy tego, dajmy zawsze temu samochodowi chwilę, temu silnikowi chwilę się rozgrzać, bo pamiętajcie, że to się na was zemści spalaniem oleju, to się na was zemści krótszą żywotnością, to się na was zemści mniejszą mocą, dlatego że w momencie, kiedy będziemy zacierać, podcierać nasz silnik, kompresja, to wszystko zaczną te parametry spadać. Nie jest to zdrowe dla panewek, dla niczego. A wy, jeżeli kochacie swoje wozidełko, to po prostu je szanujcie i tyle. Jeżeli otworzyłem wam oczka, oczy, będzie ładniej brzmiało, poprawniej, to zostawcie kciuka w górę i co? Pamiętajcie, że, no, już powinniście znać, że do końca roku trwa promocja na mubi.pl. A czym jest mubi.pl? Jest to wirtualna porównywarka ubezpieczeń AC, OC, NW. I dlaczego wszyscy o tym trąbimy od ponad pół roku? Dlatego, że to działa. Ale co działa? Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie filmu, wprowadzicie dane waszego pojazdu szczegółowo, dane wasze, klikniecie oblicz. Na stronie ułożą Wam się oferty od najtańszej do najdroższej. Jeżeli wszystko dobrze wypełniliście i zakupicie przez podany link w opisie, to już na Wasze konto w ciągu kilku dni, do 30, bo teraz coraz więcej osób korzysta, wraca 150 zł. Co nam to daje? Że no jeżeli składka jest tak konkurencyjna, jaką nam nasz ubezpieczyciel wyliczył, to jeszcze 150 zł wraca, więc no, klikajcie. I jeżeli chodzi o bardzo ważne rzeczy, kochani, to Aż tak zrobię, będąc nieogarniętym. Mam do Was jedną taką prośbę. No poza tym, żebyście udostępnili ten materiał edukacyjnie, niech się niesie, bo to są mądre rzeczy, a do mądrych rzeczy chcemy wracać. Już w tę niedzielę mamy drugą turę wyborów. I to w Waszych rękach zawsze jest władza. To Wy decydujecie tym, czy pójdziecie, czy nie, o tym, jak będą wyglądały dalsze losy. Czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie. To nie chodzi o to, kto za kim jest. Chodzi tylko i wyłącznie o to, abyście spełnili wasz obowiązek obywatelski i w tę niedzielę poszli i oddali swój głos. Każdy głos się liczy. Tylko o to chodzi, więc jeżeli mogę was o coś prosić, być apolitycznym totalnie, po prostu pójdźcie, idźmy na wybory, pokażmy, że jako naród potrafimy mieć frekwencję i zróbmy tą frekwencję, żeby ona naprawdę była taka, żeby w Europie się jej powstydzili. I tyle. No, tak, aż mi się ciepło na sercu zrobiło. Po prostu głosujmy. Nic więcej. Pójdźmy. Zatem trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku niedzielnym, który jest dla mnie bardzo ważny, bo wprowadza serię, którą tak naprawdę miałem w głowie, zanim kanał otworzyłem, czyli szczery wywiad z mechanikiem. Takie trochę zerżnięte od 7 metrów pod ziemią, jeżeli chodzi o formę nagrywania, ale muszę zachować pełną anonimowość osób występujących u mnie i chciałbym, żeby osoby, które pracowały na warsztatach, były przymuszane przez właścicieli do różnych dziwnych rzeczy, żebyście mieli świadomość, co się dzieje nawet do dzisiaj na warsztacie. Czyli co wam się kradnie, co wam się nie wymienia, za co się kasuje. Jak ta seria się przyjmie, to myślę, że bardzo mocno zaora polskim internetem, więc i warsztatami. No, uciekam do 12 w niedzielę. Cześć!
Nie, nie!
Wujek Google pomoże, nie? Mordo? Rozumiesz, mordo? Patrz, patrz, patrz mi na oczy, jak do ciebie mówię.
Patrzę w oczy, ale przez wizjer.
<laughs> Trochę jak taki akwizytor. Patrzę przez oczy, przez wizjer.
Wujek prostokrątny.
<laughs> Lecimy. Idziemy. Dobra, za 3, 2, 1. Dobra, jeszcze raz. 3, 2, 1.